Zawinęliśmy ostatnie trzy beleczki. Tutaj jest od spodu. Od spodu tutaj od ziemi. To widać, że jest spleśniałe. Ale kawałek dalej. Nie wiem, czy to widać, już jest zielone. Te dziesięć centymetrów jest popsute. Warto było postawić to na folii, byłoby lepiej. Tutaj stało na ziemi. Druga beleczka tak samo. Jeszcze tą trzecią z tyłu. No tak samo. Folia już się suszy, żeby była gotowa na następną kiszonkę. Słoneczko świeci, widoki ładne. Kiszoneczka wycięta. Ładnie wycięte. Warstewki są śliczne. Tam naszykowane dla byczków na jutro. Cała opona. I tutaj w wyciniaku wieziemy do koryta.
No i tutaj jak nabieraliśmy kiszonkę, spróbowaliśmy ją ciąć po dwadzieścia centymetrów, takie paseczki, żeby to było pocięte. Zaraz będzie widać pewnie. O, widać te paski. Ot nie chce spadać.
Kurwa maj.